Halo.
Nowy podopieczny.
Tak, nowy podopieczny e, Stowarzyszenia A S, tak. Będzie piesek się znajdował w azylu. Oczywiście za chwilę wrzucimy zdjęcia na naszego Facebooka, tak aby jak najszybciej e, znaleźć tak właściciela pieska, ponieważ piesek ma na sobie obrożę, natomiast e, widać na pierwszy rzut oka, że ma problem ze wzrokiem.
Będziemy szukać właściciela na początek, bo ma obrożę.
Na jednym oku e, widoczna jest zaćma, natomiast sam piesek e, widać, że jest najedzony, jest e, kontaktowy, tak, więc e, mam nadzieję, że właściciel szybko się odnajdzie.
Przyjazny.
Ile psów teraz jest obecnie w azylu?
E, całe dziesięć psów, tak? Można zobaczyć. E, generalnie właśnie jesteśmy po całym dniu pracy. Zostali ostatni wolontariusze, którzy się rozeszli. E, och, dzisiaj e, ogólnie
A jak, jakie prace dzisiaj były wykonywane?
Sprzątanie, sprzątanie pozimowe.
e, około dwudziestu, e, może nawet więcej niż dwadzieścia wolontariuszy się zgłosiło. Mamy fajne zdjęcia na dowód tego, ile nas jest. E, no, zaczęliśmy oczywiście standardowo od sprzątania kojców. E, następnie sprzątnęliśmy wszystkie budy od środka, dlatego że po zimie pieski miały w budach słomę. Tą słomę należało e, już ją z bud zabrać, tak? Wymieniliśmy oczywiście wszystkie posłania dla piesków. Posprzątaliśmy kojce, no, czyli standardowa praca co sobotnia. E, Oprócz tego część e, placu została już wygrabiona. E, Wolontariusze wyprowadzili psy, bawili się z nimi, czyli e, praca z psem również była, tak jak widać.
E, Dzisiaj robiłam zdjęcia dla psów na stronę na Facebooku. Pomagałam grabić e, gruz i szkło z pod, spod kojców i czyściłam kojec u Miśka.
Ale nie byłaś sama, prawda? Miałaś do pomocy
Nie, pomagali mi inni wolontariusze. Konrada.
Konrada i?
Oli.
Do której klasy chodzicie?
Do piątej.
Do piątej. Lubicie zwierzęta?
Mhm. Ja mam kota w domu.
I pomagacie tutaj pieskom, tak? Świetnie, dzielni z was ludzie.
Nie bój się, chodź. Zobacz, jaki ktoś pycha jest misieczek. Mamy pies,
Wiecie, to cały czas się zastanawiam, dlaczego ona w ogóle tu jest, naprawdę, bo jest długo już dosyć, a ona kocha wszystkich, kocha wszystkich, tuli się do wszystkich, czy to dziecko, czy to dorosły, też inne psy toleruje, także jest naprawdę świetnym psem, jest oczywiście po sterylizacji, także, także ona jest gotowa od zaraz do adopcji.
O Boże, Boże. Jaka duża.
Borysek.
Chociaż po prostu, ale nie to, że nie umiem.
Nie, na pewno.
Misiek, chodź, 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 no chodź. Cześć pies. E, ona taka trochę otyła jest, ale właśnie włączyliśmy jej karmę light już, bo to jest przez te picie. Ona po prostu ma nad, nadmiernie pije, nie?
Mhm.
Cały czas.